W dzisiejszym magazynie Open Doors 10 lat modlitwy. Melanie nie mogła zapomnieć Lalisy z Etiopii. Młoda chrześcijanka z Etiopii traci męża, a inna chrześcijanka z Niemiec zaczyna się za nią modlić. Oraz młodzi chrześcijanie dla Iraku. Po dziesięcioleciach wojny, niepokojach politycznych i okrucieństwie ISIS iracka młodzież uważa, że nie ma przyszłości w jej kraju. Ale biskup Daniel ma wizję dla młodych chrześcijan w Iraku.
Akka ati naa kadhachaa jirtu kadhati kees bifaan waliin beeknu yoo ta'e iyyuu kadhati kee Waaqayyoon bira ga'eera.
Ukochana niemiecka siostro, nigdy nie spotkałyśmy się osobiście, ale chcę, żebyś wiedziała, że twoje modlitwy zostały wysłuchane.
Anis bultii dhaabbadheera. Waaqayyos immoo sammuu koo iddootti naa deebiseera.
Wyszłam ponownie za mąż, a Jezus uzdrowił mój umysł. Dał mi dziecko i rodzinę.
Deebi'ee manas immoo ijaarradhee dhalas immoo godhadhee.
Prześladowani chrześcijanie proszą nas przede wszystkim o jedną rzecz – o modlitwę. Co roku w różnych formach przedstawiamy historię setek chrześcijan i mamy nadzieję, że chrześcijanie z całego świata będą się za nich modlić. 10 lat temu poprosiliśmy o modlitwę za Lalisę. Ta młoda kobieta z Etiopii była mężatką zaledwie kilka miesięcy, kiedy jej mąż został zamordowany, ponieważ założył nowy kościół. Mój pierwszy mąż był nauczycielem.
Barsiisaa ture. Kana nuyi gaa'ela raawwanne bara 2004 Bitootessa 11.
Pobraliśmy się w marcu 2012 roku. Wcześniej tego dnia, kiedy został zabity, odprawił nabożeństwo w kościele.
Inni tajaajila tajaajilee gaafuma sana gaafa du'e sana waldaa tajaajila tajaajilee deemaa jira.
W drodze do domu przejeżdżał przez tereny zamieszkane głównie przez muzułmanów.
Utuma inni deemu mandara musliimotaa keessa ga'ee gaafa inni jedhu qarattee cuuphee qopheeffattee eeddee assaa jala waraantee achiin booda numa galagale inni.
Ktoś wbił mojemu mężowi nóż prosto w serce. Zginął na miejscu. Po tygodniu zabrano mnie do szpitala, ponieważ nie mogłam jeść, nie mogłam spać. Ludzie na zmianę mnie pilnowali, bo chciałam popełnić samobójstwo.
Torban tokko gaafa midhaan lagadhu torbee tokko hospitaala baaqee na ciibsan.
W szpitalu przez kilka dni dostawałam zastrzyki. Były to leki, które sprawiały, że czułam głód i pomagały mi zasnąć.
Kanaan booddee halkan hin rafuu guyyaa na eeguu ofin ajjeesan jedhe waan ta'eef kanaan booddee dhaqanii.
Potem zamknęłam oczy i spałam przez prawie tydzień. Open Doors poprosiło chrześcijan na całym świecie o modlitwę za Lalisę. Melanie z Niemiec zaczęła się wtedy modlić za Lalisę i nigdy nie przestała. Młoda kobieta co wieczór modliła się za kobietę z Etiopii, której nigdy nie poznała. Mimo że Melanie nigdy nie dowiedziała się niczego więcej o Lalisie, nie przestawała się modlić. Minęło 10 lat i Melanie postanowiła napisać wiadomość do Open Doors. Chciała się dowiedzieć, jak teraz wygląda życie Lalisy. Zaniemówiłam i byłam głęboko poruszona każdym słowem, które przeczytałam, że ktoś może się tak długo modlić.
Ging sie mir nicht aus dem Kopf gegangen und dann habe ich einfach weiter für sie gebetet.
Przez łzy mówiłam: Panie, dziękuję Ci za ludzi, którzy traktują prośby tak poważnie i modlą się za cierpiący Kościół.
Es ist ziemlich schrecklich, wenn man jemanden verliert in dieser Art und Weise und
Z jakiegoś powodu nie mogłam o niej zapomnieć i po prostu modliłam się za nią.
das ging mir ziemlich nah.
To straszne, gdy traci się kogoś, kogo się kocha w taki sposób.
Das ist viel hängen geblieben.
Było to bardzo bliskie mojemu sercu i dlatego zapamiętałam jej imię.
Czasami zastanawiałam się, czy w ogóle warto się modlić, a potem pomyślałam sobie, a co jeśli ona nadal żyje i potrzebuje mojej pomocy?
From that email that supporter is praying for such a long time.
Nie dosłownie mojej, ale Bożej pomocy.
I cried and said, Lord, thank you for such people who are taking matters serious and pray for the suffering church.
A jeśli przestanę się modlić i stanie się coś złego? Więc modliłam się i miałam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że Lalisa znajdzie pocieszenie, że będzie wiedziała, że Bóg jest przy niej, że poczuje Jego bliskość.
Nama hundumtuu maqaa Waaqayyoo kan inni kennu waan ta'eedhaaf akka ati naa kadhachaa jirtu kadhati kees bifaan waliin beeknu yoo ta'e iyyuu kadhati kee Waaqayyoon bira ga'eera.
Nie wiedziałam, że ktoś modli się tylko za mnie. Ukochana niemiecka siostro, nigdy nie spotkałyśmy się osobiście, ale chcę, żebyś wiedziała, że twoje modlitwy zostały wysłuchane.
Anis bultii dhaabbadheera. Waaqayyos immoo sammuu koo iddootti deebiseera. Deebi'ee manas immoo ijaarradhee dhalas immoo godhadhee kadhata see kanaan jechuudha.
Wyszłam ponownie za mąż, a Jezus uzdrowił mój umysł, dał mi dziecko i rodzinę.
Jiraadhee har'a ga'eera.
Oto wynik twoich modlitw.
Kanaaf iyyuu naa galateeffamuu qabdi.
Chcę ci za nie bardzo podziękować. Niech Jezus cię błogosławi.
Waaqayyo si haa eebbisu.
To bardzo ważne, abyśmy o nich nie zapominali, abyśmy nie przestawali się modlić, aby nie czuli się osamotnieni, aby wiedzieli, że Bóg ich nie opuścił i że są siostry i bracia w Chrystusie, którzy się za nich modlą.
Wichtig, dass wir sie nicht vergessen, dass wir weiter für sie beten, dass sie nicht alleine sind, dass sie wissen, dass Gott sie nicht allein lässt und dass da noch andere sind, die für sie beten.
Most of our activities in Iraq, they focus on bringing the hope of Christ in the lives of our young peoples.
Większość naszych działań w Iraku skupia się na niesieniu nadziei Jezusa Chrystusa młodym ludziom.
My dream for the Iraqi youth is to accomplish their dreams and also to be more resilient so that they can work on the existence of their people, because now our existence is threatened today, and many of the young people, they are only thinking of going out and migrating, leaving Iraq.
Pragnę, aby Irakijczycy mogli spełnić swoje marzenie, aby byli nieugięci, aby nasz kraj mógł się rozwijać. Nasze istnienie jest zagrożone, a wielu młodych ludzi chce wyemigrować i opuścić Irak. Iracka młodzież powinna zostać w kraju. To jest wielkie marzenie biskupa Mar Shimona Daniela. Bez młodzieży Kościół nie ma przyszłości. Niestety coraz więcej młodych ludzi opuszcza Irak, ponieważ nie widzą dla siebie perspektywy w ojczyźnie. Młody biskup jest tego świadomy. Dlatego on i inni chrześcijańscy przywódcy ciężko pracują, aby poprawić sytuację chrześcijan w Iraku.
Ancient sects in this country, and we are working so hard to preserve our existence.
Chrześcijaństwo jest obecne w Iraku od bardzo dawna, a my ciężko pracujemy, aby zachować nasze istnienie.
So one of the things that my big dreams for the youth here to stay and to become the salt and the light of this country.
Dlatego moim wielkim marzeniem jest, aby młodzież została w kraju. I aby stali się solą i światłem tego kraju.
We really need them in the future to lead our community into a better place where maybe we couldn't get that.
Naprawdę potrzebujemy ich, by poprowadzili nas ku lepszej przyszłości. Większość tego, co robimy w Iraku, koncentruje się na niesieniu nadziei Jezusa Chrystusa młodym ludziom.
Most of our activities in Iraq, they focus on we have and we open trauma healing centers.
Dlatego mamy ośrodki leczenia traumy, które nazywamy Centrami Nadziei.
We call them Hope Centers. And also we are doing vocational training for our young people to increase the possibility of finding job opportunities in Iraq.
Organizujemy także szkolenia zawodowe dla młodych ludzi, aby zwiększyć ich szanse na rynku pracy. Prowadzimy tam także szkolenia dla przywódców wspólnot, aby wzmocnić pozycję młodych liderów.
In addition to that, we're doing leadership training, trainings to our young leaders so that we are empowering them and also opening their vision to what the leadership means according to our faith, and how the Can become a healthy leader.
Uczymy ich podstaw bycia dobrym liderem, które zostały nam przekazane w Biblii. Dzielimy się przemyśleniami na temat przywództwa, które jest zgodne z naszą wiarą i uczymy młodych ludzi, jak zostać dobrym liderem.
One of the core things that we're focusing on is to bring new leaders to the community from the young generation so that they can demand for their right and also fight for their community and also
Jednym z naszych głównych celów jest wprowadzenie do kościołów liderów z młodszego pokolenia, którzy będą potrafili bronić swoich praw, walczyć o swoją społeczność i rozwiązywać problemy, z którymi zmagają się nasze wspólnoty.
fix and solve so many issues that our community is facing nowadays.
Dobrze jest mieć młodych biskupów, którzy pracują w Królestwie Bożym i służą Bożym dzieciom.
So it is good to have young bishop working in the field of God and also serving the flock of God.
I dobrze jest pracować ze starszymi ludźmi, ponieważ możemy czerpać z ich doświadczeń i dzielić się naszymi myślami, a oni mogą pomóc nam poradzić sobie z sytuacjami, przez które przechodzimy.
And also it's really good to work with older people because we can learn from their experience so that we will have experiences and they can help us to deal with some situation that we haven't been through. Your help, we are able to accomplish most of the programs that are essential and very, very important for our community.
Kościół zapewnia również bezpłatną edukację, kontaktuje się z urzędnikami w sprawie pracy i domaga się wprowadzenia przepisów chroniących prawa chrześcijan w Iraku.
Like one of the programs that I would like to talk about is called Healing the Trauma by Using the Holy Bible, or Healing the Wounds of Trauma by Using the Holy Bible.
Otwiera się coraz więcej centrów nadziei, gdzie organizujemy szkolenia i seminaria, aby dać młodym ludziom nową nadzieję i lepsze perspektywy na przyszłość.
With this program, the people are able to share about their tragics and the stories that they have, the difficult they have suffered in the times of displacement and also in other times.
Czas kryzysu pozostawił nam również coś dobrego. Bóg nas zjednoczył i różne wyznania zaczęły ze sobą współpracować. Chciałbym podziękować osobom, które wspierają Centra Nadziei w Iraku. Dzięki tej pomocy jesteśmy w stanie realizować programy, które są tak ważne dla naszych społeczności, na przykład zajęcia dla osób, które przeżyły traumę, które korzystają z mądrości Biblii.
And this program is giving them the opportunity to express their feelings and to talk about their suffers. In addition, the centers are helping the people to have a safe place to share
Podczas spotkań w ramach programu radzenia sobie z traumą uczestnicy mogą opowiedzieć innym ofiarom przemocy dramatyczne historie ze swojego życia.
about everything that they want to share.
Mogą podzielić się tym, co wycierpieli podczas ucieczki i wysiedlenia.
In addition, we are providing them with counselors free of charge where they can talk to and also ask for guidance or any help.
Uczestnicy programu mają możliwość wyrażenia swoich uczuć i porozmawiania o swoim cierpieniu.
So thank you so much for doing all of this for our people.
Centra Nadziei tworzą bezpieczną przestrzeń do rozmowy. Tutaj można rozmawiać na każdy temat.
Without your help, we were unable to accomplish our goals.
Poza tym zapewniamy bezpłatne poradnictwo, podczas którego potrzebujący mogą poprosić o radę i pomoc.
As a church, we always believe that the church is one body.
Bardzo dziękujemy, że myślicie o nas, Irakijczykach, bo bez waszej pomocy nie bylibyśmy w stanie tego wszystkiego zrobić.
So we have brothers and sisters in the Western world, and the Iraqi Christians, they do have brothers everywhere.
Wierzymy, że Kościół jest jednym ciałem, więc mamy braci i siostry na całym świecie.
So it's very important to stay in this together because we are all in this together.
Iraccy chrześcijanie mają braci i siostry wszędzie na świecie.
And the most important thing is that we are fighting on the front lines on behalf of our brothers and sisters in the Western world.
Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy trzymali się razem, ponieważ prześladowania dotykają nas wszystkich, a my walczymy na pierwszej linii frontu w imieniu naszych braci i sióstr z całego świata.
So that's why it's important for our brothers and sisters to pray for us, to stay in solidarity with us.
I dlatego ważne jest, aby nasi bracia i siostry modlili się za nas i byli z nami solidarni.
I request your prayers for the Christian leaders of Iraq so that God would give them a better vision to work together.
Proszę o modlitwę za chrześcijan w Iraku, aby Jezus dał im jedną wizję, dzięki której będą potrafili ze sobą współpracować.
And also, I request your prayers for the young leaders from our churches so that God would give them wisdom to lead the flock of God into a better place.
Proszę też o modlitwę za młodych liderów w naszych kościołach, aby Bóg dał im mądrość w prowadzeniu wspólnot ku lepszej przyszłości. Proszę, módlcie się także za irackich przywódców, aby zrozumieli, jak ważne jest to, by chrześcijanie pozostali w kraju i nie wyjeżdżali, ponieważ wierzymy, że chociaż jest nas tylko garstka, odgrywamy ważną rolę w odbudowie tego kraju.
And also, I would like to request your prayers for the leaders of Iraq so that they can see why it's important for Iraq to have a Christian staying and remain in this country, not going out, because we saw
Nawet jeśli podjęte działania przynoszą już owoce, przed biskupem Danielem i chrześcijanami w Iraku jeszcze długa droga do realizacji celów.
Prosimy, abyście pamiętali o chrześcijanach w Iraku w modlitwie i dziękowali za chrześcijańskich przywódców, takich jak biskup Daniel, którzy służą braciom i siostrom w tym kraju. Był to magazyn Open Doors. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat sytuacji prześladowanych chrześcijan oraz w jaki sposób można im pomóc, zapraszamy Cię do prenumeraty naszego miesięcznego magazynu Open Doors wraz z kalendarzem modlitw. Można go zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer 22 250 16 70 lub na naszej stronie internetowej www.opendoors/magazyn.